Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, w dzisiejszym odcinku nagramy sobie słoneczko z petard F P trzy. Mamy tutaj tysiąc takich petardek. Czekaj, złap ostrość, gadzino, czy mam ustawione? Pewnie mam ustawione na manualną ostrość.
Nie.
O.
Nie. Nie.
Co jest, kurwa?
Co? No to masz czapę. To założysz swoją na.
No, mamy tutaj tysiąc takich F P trójeczek z C E, ulepszona wersja Elvisie, odpal i rzuć jedną, pokaż jak to tam wygląda. Wader tu obstawia kartoniki, żebyśmy mogli ułożyć ładnie kropę, nie krople bez kitu, tylko słoneczko z tysiąca F P trójek. Posłuchajcie, jak strzeli sobie jedna sztuka. Dobrze. I mamy tutaj tysiąc takich e, oto F P trójeczek. Niestety straciłem komputer, gdzie miałem nagrania, jak e, otwierałem, robiłem unboxing, e, gdzie było właśnie pięćdziesiąt paczek, jak to otwierałem, jak to wszystko fajnie wyglądało. Niestety straciłem komputer, gdzie miałem te wszystkie fajne filmiki, więc no niestety nie ma takich fajnych wstępów, tak jak chciałem, żeby były. No ale też nie powinno być e, z tym lipy. Zaraz bierzemy się za układanie gigantycznego e, słoneczka. Potem naciapiemy dość sporo lądu do środka, żeby to wszystko ładnie podpaliło. No i czeka nas dużo, ale to dużo zabawy, a efekt będzie dwusekundowy. A więc zapraszam do oglądania. Dan, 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 dan. No do słoneczka trochę to brakuje, ale to będzie taki rąb. Rąb? Tak? To będzie, to będzie taki rąb, nie?
To będzie coś. To będzie to.
Ty, ale pogoda nam strasznie dzisiaj nie sprzyja.
No.
Ktoś nie dał księdzu na tacę. I pogoda.
Jaszczur.
No, jaszczur?
Jaszczur.
Nie no, jaszczur się spisał w tym roku.
A co z naszym przyjacielem Jaszczurem?
Nie wiem.
Ja nie.
Nie wiem. I tak to oto, kochani, e, wygląda. I oczywiście po tym odcinku, jak zobaczycie, jak to wszystko fajnie wypali, e, powstanie taka gigantyczna kula strzelających petard. Oczywiście podczas takich zwariowanych projektów trzeba po pierwsze zachować bezpieczną, ale to przede wszystkim bezpieczną odległość, bez, przede wszystkim, nie? Bo się już powtarzam. E, robicie to na odludziu, żeby przypadkiem ktoś, jakiś, na przykład taka pani grzybiarka, nie wpierdzieliła się wam na projekt, żebyście nie mieli nikogo potem na sumieniu. Musicie mieć, jak to się mówi, zagwarantowane miejsce, że nikt wam się po prostu tu nie wpierdzieli. My to robimy na zamkniętym terenie. Bezpieczna odległość, no bo to wiadomo, petarda ma być postawiona na ziemię, odpalona, a tu będzie to gigantyczne słoneczko, to wszystko naraz zacznie wybuchać, będzie gips zacznie latać, więc można dostać gipsem w oko. Więc takie rady bezpieczeństwa, co, jak powinniście robić. No i przede wszystkim długi ląd dorabiacie, żeby odpalić i mieć okazję uciec, jeśli ktoś w przyszłości będzie coś takiego chciał e, zrobić. No i jeśli pod tym odcinkiem będzie dużo łapek w górę, dobre wyświetlenia, miłe komentarze, na przykład machony, tam są ryby albo tam są dżownice, To kolejny projekt, jaki nagramy, to będzie odcinek, gdzie odpalimy tysiąc petard Dum Boom z dwa tysiące szesnastego roku. Petardy Dum Boom, na których uczyłem się tak naprawdę wysadzać pierwsze takie drobne rzeczy. Stare, pierwsze, dobre Dum Boomy. No, patrzcie, Waderek wziął się za robotę.
Zwierzątka się boją.
No ja. No tak to wygląda.
Machony dziki straszy.
Dam, daradam, dam, daram, dam. Tak, tu zwierzątek akurat nie ma, chociaż kiedyś sarenki tutaj przychodziły i z ciekawości patrzyły, jak my strzelamy. Dosłownie, my tutaj żeśmy odpalali e, petardy, a tu zaraz przy wjeździe, tam gdzie samochód stoi, stała sobie sarenka i się patrzyła. My strzelamy, ona se stoi i się patrzy. No. Dobra, widzimy się, jak prawie będzie projekt gotowy. Dzisiaj jest dość silny wiatr, ale Phantom się spisuje, jeśli chodzi o silny wiatr.
Prawda?
Wader! Postaw ją tutaj za wink, za, za, za nasypem i tyle. I chodź.
Tak, o, tak to zaczyna wyglądać. Idzie szpachel. Przywiózł kartę, pan Andrzej.
Pan Andrzej.
O, i tak to wygląda.
Pan Andrzej.
Po co te kamienie, żeby nam kartonik nie uciekł, bo to by się wszystko e, rozsypały.
Te kamienie nam po to, żeby było jak z dwieście dwanaście.
No i zaraz przygotowujemy się do całej e, akcji, kochani. Przygotowujemy się do całej akcji, więc zobaczymy, czy to będzie hit, czy będzie kit. Niestety nie ma tej mojej dobrej muzyki, bo ta dobra moja muzyka została na komputerze, który mi zabrali. Rip, serduszka i te sprawy i t p i d d. Dobra. Widzimy się, jak będziemy to odpalać. Odpalaj, kolego! <laughs> Jestem ciekawy! O! Oho. Idziemy, powiem wam, że projekcik wypadł dość fajnie. Wielka kula taka się zrobiła. Nie?
No.
O kurde, jakie pobojowisko. Kartony przetrwały. Oprócz tego, że jeden się pali po F P trójkach. E, tutaj to chyba to gdzieś było, nie?
Tam masz.
No. E, to nie ma lipy. O, karton zabrało, ale nie widzę żadnej całej petardy.
Nie.
Oprócz tego, że karton się zapalił. I tylko multum sieczki jest. Widzisz?
No.
Multum siczki.
Ściółka dla ptaków.
No, ściółka dla ptaków. Jak Wader oceniasz?
dziesięć na dziesięć dla mnie.
Te, Andrzeju.
No, no, no. No takie dziewięć, dziewięć i pół.
Dobry projekcik. Dobry projekcik.
Jakby była masówka, to by było dziesięć.
<laughs> Nie, powiem wam, że wypadło bardzo fajnie. F P trójeczki naprawdę dał radę. Ty, tutaj coś się w ogóle dymi.
A, kawałek petardy. Więc jeśli wam się odcinek spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapy, subik, dzwonek mile widziany. Pamiętajcie, żeby prawidłowo zawsze odpalać pirotechnikę, zachowywać bezpieczną odległość. No i nie próbować naśladować czasami głupich moich wybryków. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka! I mam nadzieję, że niebawem zobaczycie słoneczko z Dum Bum. Zwykłych, starych. Nara.